Boże, jak ja dawno tą grę nie grałem, kochani. Witajcie serdecznie w Sąsiadach z Piekła Rodem. Pierwszy odcineczek na moim kanale na kolejnej kategorii z kanałów klasycznych gameplayów. Oczywiście witajcie na kanale najgorszego, najnudniejszego, najbardziej błędnego tematu i kontentu, jakie można sobie w dzisiejszych czasach wybrać, czyli wygranie gry komputerowe, co zarazem i tak mnie nie interesuje, kochanie, bo przygodę z grami rozpocząłem od niedawna i dopiero wszystkie tytuły nadrabiam. A gra Sąsiedzi z Piekła Rodem jest świetnym tytułem, naprawdę świetnym tytułem, który grałem za dzieciaka, który pamiętam doskonale i można powiedzieć, że ta seria będzie takim po prostu typowym speedrunem, gdzie będę tłumaczył najszybciej, jak wykonać jakieś konkretne misje i zobaczymy, ile nam zajmie czasu jedno zadanko, ile zajmie nam, czasa, nam czasu drugie zadanie, ile łącznie nam to zajmie czasu i na ile odcinku to sobie podzielimy. Póki co rozpoczynamy grę i lecimy z pierwszymi rzeczami. Od razu wiemy, że możemy sobie przestawić kamerkę na jakiś poziom niżej. O, dokładnie. Nie będę tutaj nic wycinał. Lecimy. U mnie ogólnie nie ma żadnych wycinek, nie ma nagrywania, nie ma formatowania, nie ma renderowania, żadnych intr i tak dalej. Po prostu czysty, uczciwy, przyjemny dla samego siebie. Jakiś tam kontencik, żeby miał dla siebie na pamiątkę przechodzenie wszystkich gier po kolei, więc jakby co, nie oczekujcie ode mnie cudów. Po prostu lubię spędzać czas przed komputerem i większość osób zna już mnie z transmisji na żywo, głównie na Twitchu, ale już powolutku zaczynam bawić się na YouTubeku i jeśli mi się to spodoba, to po prostu na YouTubeku zostaniemy sobie na troszeczkę dłużej i na pewno będziemy gier przechodzić od groma, bo mam od zarania, od dwutysięcznego roku ku obecnemu tysiące tytułów i mam nadzieję, że damy radę pociągnąć przynajmniej połowę tego, co jest w planach. Dobra, pierwsza pułapeczka, kochani. Sąsiad to wredny typ, o którym się zaraz przekonacie. Dziś jednak siedzi wyjątkowo cicho, a to jest zbytnio podejrzane. Pewnie knuje coś wyjątkowo paskudnego albo szpieguje innych sąsiadów. Na wszelki wypadek Woody postanawia rozejrzeć się troszkę po jego mieszkaniu. Dobra, mamy cztery zadania do wykonania i najgorszy wynik, czyli mój, będzie najlepszym. Pierwsze to jest oczywiście tam za głośne, więc przyciście sobie głośniki na jak najszybciej się da. Ja sobie to... Ale wybrałem wersję Resurrect, bo wiedziałem, że ten remaster będzie bardzo, bardzo ciekawym i znacznie łatwiejszym. Też bym się wkurzył.
Hey! Hey! Hmm?
Ah. Hello?
Dobra, telewizja przyjedzie.
Hey.
Wbijamy. Tak po prostu na czyjąś chatę się wpierdolił na... i tak po prostu może sobie robić co chce, nie? Pamiętajcie, że w innych krajach mogliby go zastrzelić. Dobra, zaczynamy zabawę. I teraz tak, zacznijmy od samego początku. Intruzi to ostatnia rzecz, o której myśli Rottweiler. Jest gotowy na kolejny leniwy dzień. Rozejrzyjmy się dyskretnie i zobaczmy, gdzie można zastawić jakieś pułapeczki. Ehm, jedyna rzecz jest pewna. Pan Rottweiler trzyma się swojej rutyny. Robi jedną rzecz, a potem kolejną, a kiedy skończy wszystkie, zaczyna cały cykl od początku. No i bardzo dobrze, czyli taki typowy chłop. A, i nie będzie tych kamer. Wyłączę automatycznie tą kamerę śledzenia, ponieważ jest dla mnie dość wadliwa. I śledzenie psikusów wolałbym mieć wyłączone. Czyli będziemy robić instant pułapki, a na niego w ogóle nie będziemy patrzeć. No chyba, że będzie jakaś wolna chwila, na przykład ja będę już oczekiwał na finał, bo już wszystko wystawiłem, no to wtedy go automatycznie będziemy gasić. Zawsze jak wchodzicie do mieszkania, na początku sobie sprawdzajcie jakieś mebelki. To na bank. Ta wersja jest zdecydowanie łatwiejsza, ponieważ bardzo łatwo zdobyć medal. W pierwszych oryginalnych częściach wiem, że liczyła się każda, dosłownie każda sekunda waszej pomyłki. Tutaj możecie nawet pójść na kawę, a myślę, że i tak zdobędziecie medal. Najważniejsze, żebyście zrobili wszystkie cztery pułapki. Podniesione przedmioty pojawią się w twoim ekwipunku. Wiele z nich można połączyć z elementami otoczenia, by stworzyć pułapkę. Tak jest. Poduszka, pierdziuszka, no już wiadomo o co, o co chodzi. Mamy nadzieję, że sąsiad walnie potężnego bąka. Pierdyknie tak, że aż nie będzie można oddychać. Zawsze w łazience warto spojrzeć na jakiś papierek, ewentualnie na yy, łazienkę, ale z tego co widzę, to kiedyś łazienkę się otwierało myszką, a teraz musimy o, bawić się w jakieś wybieranki. No ale dobra, z tego wyszedł nam klej. Co mam go przykleić? Do fotela czy do kibla? Nie, jeszcze nie wiem. Czekajcie, już nie pamiętam. Jak sobie przypomnę, to postaram się wam to wszystko wyjaśnić. Eee, wiemy, że on wszedł na fotel, ogląda telewizor i gapi się na jakąś sexy sąsiadkę. Hmm, w sumie nic dobrego, w sumie nic dziwnego. Porządne zachowanie. Eee, z tego co widzę, możemy jeszcze z lodówki wyciągnąć jajko i zniszczyć je w mikrofali, żeby wydłużyć czas obecności jego w kuchni, przez co będziemy mogli uruchomić następne pułapeczki. A, dobra, musimy przykleić jego oczy do lornetki. <laughs> Dobra, zaraz zobaczymy, jak to będzie w praktyce działało. A póki co brakuje mi jeszcze jednej pułapki.
A, dobra, trzeba pozbyć się programów telewizyjnych. Chociaż powiem wam, nie wiem jak on może tą telewizję oglądać, skoro do cholery no ten obraz od tego obrazu to ja zaraz kurwa padaczki dostanę. Dobra, lecimy dalej. O, patrzcie jak mój język chodzi. <laughs> Chyba nawet wiem, o którą sąsiadkę chodzi. I teraz tak, palimy jajeczko. Tak, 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 tak. Czas oczekiwania. Dobra robota, pierwsza pułapka zastawiona. Cały trik polega na włączeniu właściwych elementów. No i właśnie teraz włączymy go z lornetką. Pułapka nastawiona. Teraz naszym zadaniem jest poczekać, aż będzie przechodził z pomieszczenia do pomieszczenia, żeby być bezpiecznym. I pamiętajcie, że jest taki minus, znaczy taki plus, że możemy wejść, zanim jeszcze otworzy drzwi. Nie musimy czekać, aż złapie za klamkę. Dobra, tu się kolega tylko wkurzył. I my możemy się schować na dole. Na dół nie chodzi, więc jesteśmy bezpieczni. Możemy teraz śmiało oglądać sąsiada, tylko za bardzo nie wiem, jak to zrobić. O, możemy oddalić. O. No właśnie w tym momencie możemy sobie już do... I w tym momencie możemy sobie już sąsiada pooglądać do samego końca. Dobra robota. Możesz teraz odpuścić to miejsce głównymi drzwiami lub wyjściem, by otrzymać zdobyte punkty. Zostań, jeśli chcesz poprawić punktację. No nie wyobrażam sobie osoby, która by wypuszczała, opuszczała pomieszczenie, mając tylko do dyspozycji parę dostępnych pułapek. Ja bym zawsze chciał sąsiada wykończyć do samego końca. Włączymy sobie kamerkę śledzenia. Szkoda tylko, że jego nerwy są takie monotonne, powtarzające się. Zawsze łamie kręgosłup. O! Trochę mu tam skrzyknie. Czasami się podpali. Zrobi się czerwony jak burak. O, nawet teraz akurat zaspoilerowałem. No nic, zadanie zrobione. Cztery pułapki. Powiem wam, jak tylko tą grę zobaczyłem, to jak tylko tą grę zobaczyłem, to automatycznie przypomniała mi się gra dzieciństwa i wszystko już mam przed oczami, nie? Każdą następną już misję, każdą następną już piwnicę, strych, inne w ogóle wyspy, statek, wszystko już mi się powróciło. Taka totalna pamięć fotograficzna mi odżyła. Dobra, kochani, na razie nie będziemy kontynuować tej przygody na dalej. No, zrobimy na razie taki pierwszy tymczasowy, testowy odcineczek dziesięciominutowy, może tam dziewięciominutowy. Na próbę tylko, żeby zobaczyć ogólnie jak ta jakość wygląda na tym O B S-ie, jak to wszystko nagrywam, bo nie wiem jak to będzie. Jestem przyzwyczajony do transmisji, rzadko robię odcinki, praktycznie nigdy nie robiłem odcinków.
Chcę zobaczyć, jak to tam się mniej więcej będzie sprawdzało jakościowo. Jak wam się spodobało, to możecie tam zostawić te łapeczki, subków. Nie musicie zostawiać komentarzy, nie musicie zostawiać. Ja naprawdę to robię dla samego siebie. Jeśli się komuś to spodoba, to po prostu będzie sobie mnie dla jaj oglądał w, w towarzystwie lub samemu w wolnym czasie, prawda? Dobra. Tak więc trzymajcie się, kochani. Do zobaczenia i życzę wam wszystkiego dobrego. Trzymajcie się. Pa, pa.